Witam wszystkich, z tej strony Artur, Technik Elektronik. Trochę przeziębiony w sumie, no aczkolwiek trzeba dokończyć robotę, więc no nie będzie tutaj skomplikowane. Jest dzisiaj ATEK 900. No i w zasadzie tak, większość serwisu została wykonana już wcześniej. Natomiast zostało mi jeszcze wyregulowanie prądów spoczynkowych, wzmacniacza mocy oraz przestrojenie całego UKF-u i sprawdzenie poprawności strojenia. Tak więc przygotowałem sobie jeszcze założenie takiej jakby prowadnicy skali. Natomiast tak, wydrukowałem sobie schemat całej części radiowej, czyli w zasadzie wszystkiego, czyli głowica PC plus stereo decoder aż po wyjście na płytkę. Dodatkowo tutaj też powiększony schemat całej głowicy oraz kondensatorów, które trzeba będzie usunąć, oraz rzeczy, którymi będziemy regulować. Natomiast tak, tutaj jeszcze jest to w sumie powielone na troszeczkę mniejszym obrazku i jest wszystko od A do Z powiedziane, w jaki sposób głowica pracuje. Tu jest jeszcze dalsza część w zasadzie zabawy. Tutaj mówią, żeby na przykład zmniejszyć liczbę zwojów cewki L7 o jeden zwój. No zwykle na przykład ja i moja metoda jest w ten sposób, że po prostu spiłowuję śnieć i łączę na przykład dwa sąsiednie zwoje. Natomiast tak też można, regulacja wzmocnienia to są na przykład trymery, też trzeba zobaczyć, czy one będą działały wszystko. No i w jaki sposób to się też wszystko robi. No i później jest jeszcze dalsza część całej regulacji. Tak więc okej, od czego zacznę? Od tej linki, bo ona jest tutaj przyczepiona taśmą, więc a to jest tak, żeby się fajnie ruszało, bo póki co rusza się tak, jak mniej więcej mi to przypomina wagoniki na Kasprowy. No, natomiast no, bo to jest tak, że się trochę przechyla w lewo, w prawo, trzeba ją dać, żeby właśnie ona trzymała bodajże górę i wtedy będzie już fajnie to pracowało. Z rzeczy, które jeszcze bym chciał może zrobić, to bym odmalował budę, tylko to trzeba poczekać na jakiś cieplejszy dzień, bo akurat pada śnieg, więc odmalowałoby się budę. Jeśli chodzi o panel, to w sumie zrobiłbym głosowanie, czy zostawiać tutaj ten grafit, widać, że on jest tutaj tak zjechany, czy raczej pójść w srebrny, bo technologia w zasadzie pozwala na wszystko, tak więc no po prostu technologia pozwala na wszystko i możemy robić to, co nam się podoba z tymi panelami.
Ok, z rzeczy, które tutaj były zrobione, to już powiem dalej, jak dojdę do środka amplitunera. Tak więc otwórzmy obudowę. Dobra, tak więc takie pierwsze uruchomienie. Ok, działają wszystkie żarówki, podświetlenie wskaźników działa i jest ok. Wyłączę sobie, bo jeszcze nie mam ustawionych prądów spoczynkowych, żeby mi za bardzo nie wzrosły. Tak więc patrząc jeszcze tutaj na te dwie żarówki, te piątki, to musiałem tak jakby dogiąć w nich nóżki, w sensie rozgiąć, ponieważ nie było styku i tylko się trzymały tak on, natomiast nie świeciły. Myślałem, że gdzieś jakiś bezpiecznik, coś tam, ale najpierw poprawiłem właśnie mocowanie tych żarówek, no i wszystko już mi zaświeciło, więc tak, mogę sobie już w sumie panel przedni zamontować. No i tak, no i pierwsze co to będzie ustawienie prądu spoczynkowego wzmacniacza mocy. Gdzie prąd spoczynkowy trzeba ustawić dla lewego i dla prawego kanału. Tak więc to ustawię. Pytałem się jednego kolegi, który ma większe doświadczenie w tych ATK-ach i powiedział, że w sumie 26 mV będzie fajnie. Tak więc 26 mV ustawię i tak. Jeszcze z rzeczy, które zrobiłem, to ogarnąłem sprawę tej linki i już można powiedzieć, że fajniej się przesuwa. Tylko jeszcze muszę dać, to było w tę stronę. O, i teraz się dobrze przesuwa. Bez żadnego oporu. Tak więc jest już ok. Kręcenie skalą. Już nie ma bezwładności ta wskazówka. Tak więc ok. No i montuję przedni panel, no i podpinam swoje multimetry bazarowe za 10 zł i ustawiam prąd spoczynkowy. Ok, tak więc podpięte już są oba multimetry. Tutaj wskazania na jednym jest 10,6 mV, na drugim 8,4. Pomiar wykonuję tutaj. Mogę mierzyć w zasadzie prąd płynący przez tranzystory końcowe mocy, ale też mogę na przykład mierzyć napięcie na rezystorach emiterowych. W zasadzie to pomiędzy nimi. W sensie to jest tak, że jest jeden połączony jest potem z drugim i jest koniec drugiego i tak się mierzy prąd spoczynkowy, a w zasadzie to mierzy napięcie, które jest na nich. Muszę ustawić wartość 26 mV. Poczekam, aż mi się ustabilizuje mniej więcej ta wartość, która jest teraz. Może sobie dobiję na przykład samo z siebie do kilkunastu i później pociągnę na 26. Jeśli by samo nie a drugim sposobem jest na przykład to, żeby ustawić od razu 26 i później zmniejszać, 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 zmniejszać.
Ważne jest, żeby nie było go ani za mało, ani za dużo. Prąd spoczynkowy to jest w zasadzie, można by powiedzieć tak trochę kolokwialnie, przebijanie tranzystorów, tak żeby nie, to jest tak jakby wstępne przebijanie złącz tranzystorów, żeby nie musiał tego robić za każdym razem sygnał, kiedy przechodzi przez zero. Coś mniej więcej tego typu w dużym uproszczeniu i skrócie, żeby ludzie zrozumieli, o co chodzi. Tak więc musi być tutaj okolice tam 25-26 i będzie wtedy ok. Tak więc no ustawienie prądu spoczynkowego jest to trochę żmudna robota. Z rzeczy, które można już zrobić, to dam sobie wszystkie już gałki w tym czasie i przygotuję sobie już sztuczne obciążenie. Tyle, że ważna rzecz. Prąd spoczynkowy się ustawia bez wysterowanego wzmacniacza i nie na obciążonym wzmacniaczu, czyli po prostu nie możemy mieć wpiętych żadnych kolumn ani nic i też nie możemy mieć doprowadzonego żadnego sygnału do wzmacniacza. Tak więc czekam na ten prąd, dokonam sobie wstępnej korekcji kilka razy, później się wyłączy wzmacniacz, odczeka się chwilę, włączy wzmacniacz, znowu się odczeka, no i w ten sposób będę to robić. No i później sobie ogarnę sztuczne obciążenie, wepnę sobie do oscyloskopu i też sobie wepnę tutaj może na te mierniki, a może na tamten taki nieco lepszy miernik. No i zobaczymy, ile voltów RMS, czyli do zniekształcenia, czy do spłaszczenia w sumie sinusoidy będzie miał ten atek. Wcześniejszy, który robiłem, miał bodajże albo 40, tam wyszło watów, albo 41. To był ten zachodni taki Nikko R850, o którym film był całkiem nie aż tak dawno, którego można sobie obejrzeć. Z rzeczy, które już mogę zmienić, to mogę zmienić sobie sztuczny na 8 ohmów, bo wcześniej był testowany Radmor pod 4 ohmami. I tak, tu będzie testowany w sumie, jak on będzie miał 40 watów, to będzie 40 watów na kanał, czyli na rezystorze się będzie odkładać po 20. Czyli w sumie to by nawet pasywnie by przeżyło, aczkolwiek bez wentylatorów, aczkolwiek je można w sumie załączyć do woli. Dalsza modyfikacja tego sztucznego będzie opiewała o to, że po prostu będę miał na rezystorze czujnik temperatury, który jak się temperatura podniesie do jakiejś tam zaprogramowanej wartości, to po prostu będzie włączał, czy nawet regulował obroty jakoś samemu. Natomiast teraz jest po prostu taki układ na LM 317T i tam jest bodajże jeszcze układ 555 i potencjometr i sobie po prostu reguluje stałą czasową.
tak jakby szybkość kluczowania, co reguluje prędkość obrotową wiatraków. Tak w dużym skrócie, jak mniej więcej działa tamten mały układzik, który jest gdzieś tam z tym potencjometrem. No, ale to jest sztuczne dopiero w fazie, można by powiedzieć, głębokiego prototypu, którego zaletą jest to, że w sumie działa, wygląda tragicznie, natomiast pełni swoją rolę i o to tutaj w sumie chodzi. Tak więc patrząc na prąd, on mi się jakoś sam z siebie nie zwiększy, tak więc pójdę sobie po jakiś wkrętak, no i wyreguluję sobie ręcznie. W pierwszym włączeniu to już jest 26, tu już w sumie też jest prawie 26, więc teraz można wzmacniacz wyłączyć na chwilę. Prądy muszą spaść w zasadzie do zera. Do zera. Troszeczkę on się sam z siebie ostudzi. Tu jest 0,2, 0,1 do zera. Poczekam gdzieś tak ze 2-3 minuty, włączę zaraz, zrobię jeszcze jedną korekcję i tak może jeszcze ze dwa razy. No i wjeżdżę na sztuczne. Ok, tak więc widać tutaj 1 kHz. Ok, tak więc widać tutaj już 1 kHz mamy tutaj z komputera jeszcze podłączony na nasz AUX. Tutaj mamy potencjometr, w sumie 8 na 10 jest głośności. No i widać, tu już jest załamany sinus, tutaj jeszcze w zasadzie nie. W sumie to mogę sobie tak positionem jeszcze wyrównać je tutaj i sobie zmienić działki. O. No i tak, to jeszcze można wyrównać wzmocnienie w obu kanałach. W sumie to no nawet tak. A w sumie takie może być. No i tutaj trzeba zobaczyć. O, tu już jest przester, widzimy. A tu jeszcze przesteru nie ma. Tak więc tutaj jest nasza, można powiedzieć, VRMS. Maksymalna moc, bo tutaj nam ten, a tutaj nam jeszcze, o, tutaj już nam jest już podgina dół, a tu jeszcze jest sinusoida taka w zasadzie ok, tu sobie mogę jeszcze dać w ten sposób, widać, jest ładna sinusoida, natomiast sobie zostawię za okres, żeby był widoczny. Ok, tak więc w tym stanie sobie zostawię swój wzmacniacz, mam ustawiony prąd spoczynkowy, więc jestem pewien, że nic nie powinno się stać. Wpięty mam sobie tutaj sondę 1/10, mogłem bezpośrednio BNC-kiem, aczkolwiek chwilę temu mi wysypały się bezpieczniki i musiałem podmienić, więc najprawdopodobniej gdzieś tu mam jakieś zwarcie się robi. Oczywiście jest to płytka prototypowa, tamta i była zlutowana bodajże o 3 nad ranem, więc świadomość umysłu jako taka trzeźwość tego umysłu już była średnia, więc mógł się zdarzyć jakiś tam bubel, ewentualnie w przewodach coś, albo gdzieś nie wiem, tutaj.
W każdym razie już w docelowej wersji nie powinno być już tego problemu, który był akurat tutaj. Znaczy jest na tyle dobrze zrobiony, że przynajmniej wyleciał bezpieczniki, a nie końcówka mocy. Tak więc okej, dobra, mamy ten kilohertz, jeszcze sobie zmierzę moc. Moc. Tak więc moc sobie zmierzę tym, zmierzę sobie napięcie w zasadzie i z napięcia sobie policzę dopiero moc. Tutaj wezmę sobie tego Unita, to jest miernik, któremu w sumie najbardziej ufam. Nastawię sobie go gdzieś, nie powinienem przekroczyć w sumie 20 V. Wezmę sobie zwykłe takie przewody. No i zmierzymy. Tak, widać, no jest 7,6 V. 7,6 V, w drugim kanale jest podobnie. Tak więc wyliczę sobie na moc i będzie tak 7,6 V razy 7,6 V to wychodzi tyle, dzielone na 8 ohmów, 7,22 W. Coś tu jest nie tak. Ja nie wiem co. Jeszcze raz coś zrobię. Jeszcze raz sobie zmierzę. I zrobię to bezpośrednio na wyjściu głośnikowym. Tylko ja to sobie muszę ulokować. Najpierw to sobie ulokuję. O, i teraz tutaj jest minus i tutaj jest sygnał. I jest 17,3 V RMS. Dobra. Coś tam źle mierzyłem. Czyli jest 17,3 V w RMS. 3 razy 17,3 to się równa. No i to dzielone na 8. No, 37,41 W. Taką moc ma ten amplituner. Właściwie to wzmacniacz w tym amplitunerze ATEK-u. No i cóż, w ten sposób to wygląda. Wzmacniacz jest sprawny, sinus jest całkiem ładny. W ogóle tu jest telpod oryginalny zostawiony, ponieważ nie wiem, czy przyszły klient będzie chciał mieć na przykład, nie wiem, z grzechotką, czy zwykłego, to zostawiłem zwykłego, bo czasami grzechotka nie każdemu podpasuje, natomiast na basie, na wysokich i na balansie jest z grzechotką, w sensie na balans ma w położenie 0 ma położenie 0 ma tutaj tak jakby z naciętym zerem, w sensie tak jakby z położeniem zerowym, że wiemy, gdzie jest 0. No i też grzechotka tam 40 kilka chyba tam przełożeń, czy szczerze to nie do końca wiem ile. No, natomiast 40 ileś przełożeń jest na grzechotce bodajże od głośności, bo tam 42 albo 44. Natomiast tutaj nie wiem ile jest, ale właśnie jest skok co jeden tutaj robiony.
Ok, tak więc to by było w sumie na tyle z takiego szybkiego, sztucznego. Wzmacniacz się jeszcze nie wysypał, a w sumie chodzi dopiero może 5-10 minut. Jak sobie zobaczę na... Jest ok, jeśli chodzi o temperaturę. To przejdę jeszcze do ważnej kwestii, a mianowicie sobie wyłączę do przestrojenia tego amplitunera, bo to jest właśnie też rzeczą tutaj, której muszę trochę poświęcić czasu. Wyłączę sobie oscyloskop, bo póki co mi się nie przyda. No i mogę też odpiąć sobie tutaj wszystkie te, bo będę jeszcze grzebał w głowicy. Dobra, tutaj jeszcze sobie sprawdziłem SDR-em, gdzie mam heterodynę. Heterodynka jest w sumie gdzieś tutaj. Więc można powiedzieć, że gdzieś na starym zakresie, w sumie jest 77 MHz. A powinno być 10 ten, czyli jest ok. No i tam później jak się pójdzie do góry, to będzie gdzieś tam na górze. Tak więc mam na starym paśmie głowicę, jest w sumie nieruszana. I teraz zrobię w ten sposób. Wcześniej w atekach, jeśli bym to robił bez założonego panelu przedniego, to bym sobie po prostu wypiął cały moduł, tak jakby tunera, całą płytę, natomiast zrobię sobie tak jak to robiłem później, czyli wypinam sobie dwa wtyki, wypinam sobie tą płytkę z wejściami, no i mam taki mniej więcej kwadracik gdzieś 5 na 5 cm, gdzie jestem w stanie dojść lutownicą z odsysaczem, czy tam z plecionką i na spokojnie sobie odlutować kilka kondensatorów i też będę musiał wymienić. Też bodajże dwa. Tak więc tak, czynności wstępne. Sprawdzić pracę amplitunera na zakresie UKF przy pomocy generatora lub konwertera. Sprawdziłem sobie w sumie heterodynę, że mam Next Heta, no to jest ok. Jeszcze w sumie też K97 też mogę. Z rzeczy, ale już sobie sprawdziłem wcześniej, zdjąć pokrywę górną, odkręcono 4 wkręty po bokach. No, odkręcone są. Zdjąć pokrywkę od strony spodu, to jeszcze nie jest zdjęta. Wlutować kondensatory C1, C10, C12 i C26. Dla wersji drugiej odlutować od spodu C125. Zmniejszyć wartości C18 i C27 i zmniejszyć liczbę zwojów CFG L7 o 1 zwój. I później jest regulacja heterodyny. Jeszcze trzeba będzie sprawdzić zakres napięcia przestrajania. No i później będzie regulacja wzmocnienia. No i w zasadzie to by było z takich rzeczy na tyle. Tak więc zabieram się teraz do zdjęcia pokrywki od strony spodu i wylutowania tych czterech kondensatorów i podmianki dwóch.
Mam to 6,8 piko od spodu, to jest ten tajemniczy C125. Ok, tak więc wszystkie kondensatory już można powiedzieć, wyszły z płytki. Natomiast weszły sobie dwa nowe, tam jest C18, to jest 47 piko i tu jeszcze jest taki C27 jako 5,6 piko. I teraz jeszcze tylko tą płytkę tam wsadzić, podłączyć łączówkę eltrowską, złożyć budę, w sensie dolną budę, no i postawić go jak natura przystała. No i w zasadzie rozpoczynać już strojenie. W zasadzie to pierwszą czynność, czyli regulację napięć przestrajania i w sumie kontrolę ich, no i później patrzenie na heterodynę, wzmocnienie i ustawianie i regulowanie i wszystko jeszcze przede mną. Tak więc składam go do kupy. Tak więc teraz sobie ustawiam, żeby było ładnie na skali, ponieważ skalę mam CCR i to jest tak. Heterodynę widać mi tutaj, mogę sobie poruszać skalą, no i wtedy zmienia mi się heterodyna. I teraz tak, muszę sobie dojechać do 88 i to jest tak, 88 plus 10,7 to jest 98,7 i heterodynę na 88 muszę mieć tutaj na 98,7. Tak mniej więcej o to chodzi, żeby to tak było. No i górę muszę mieć 108, to będzie 108 plus 10,7, czyli to będzie 118,7 będzie góra. No i to w ten sposób musi być zrobione. Ok, tak więc dalsza część, tutaj taki można powiedzieć mały przerywnik UL1621, tak on wygląda. Mniej więcej, żeby mi tutaj nie zleciało, bo się trzyma na kawałku dipola. Póki się to trzyma, to pokażę mniej więcej tak wygląda blokowo UL1621N. No i usterka w ATEK-u polega na tym, że ten generator na tym kołku, w zasadzie tam jest dedykowany bodajże punkt pomiarowy 8, względem masy nie generuje mi nic. Natomiast ten generator powinien, według tego schematu, może jeszcze sobie zerknę na jeszcze jakiś inny, powinien działać niezależnie od tego, czy dostał 19 kHz, w sensie sygnał pilota. Czyli de facto PC może być nawet spieprzone, musi generator generować sobie dla tej swojej pętli PLL. Tak mniej więcej w dużym skrócie w jaki sposób to ma działać, bo chyba tak to ma działać.
Tutaj pracuje mi rozlutownica, która wróciła na warsztat. No i tutaj jest tak. Mam podstawki oraz tutaj jest z zachodni, z Motorola dokładnie TCA 4500, czyli dekoder stereo, albo nasz UL1621 od Cemi. I tutaj są pośrednie, czyli znaczy wzmacniacze PC, czyli HA131137W, to jest za ULA 1200. Jeszcze gdzieś mam jedną płytkę, bodajże to są wraki Stoski i tam też powinien być jeszcze jeden dekoder stereo i jeśli by te dwa okazały się być jeszcze wadliwe i jeszcze jedna będzie pośrednia, jeśli by to się okazało być wadliwe, a żeby nie musieć co chwilę używać rozlutownicy, to sobie po prostu ogarnę takie fajne są podstawki, zwykłe DIP 16, no i sobie można korzystać właśnie z nich. Na przykład fajnie jest sobie dodawać w Radmorze na przykład tam podsasy, ponieważ no, to są układy, które są dosyć awaryjne i czasami się potrafią wysypać i żeby nie musieć co chwilę bawić się z lutownicą, po prostu można przyjść ze śrubokrętem, tudzież jakąś pensetką dogiętą, albo dedykowanym, tak jakby jest taka pensetka, którą się po prostu podważa z podstawki scalaka i taką też podstawką można, znaczy taką też tak jakby pensetką można sobie też to wyjmować, nie musimy wtedy używać naszej rozlutownicy. Tak więc okej, przyszła w zasadzie pora, że w sumie nie chciałem tego robić, natomiast muszę. Do demontażu przedni panel i będę musiał wylutować obydwa układy scalone, zalutować podstawki, no i zobaczyć, co tak w zasadzie będzie dalej. Typu wezmę na przykład, dam te same scalaki na podstawkach, te co były, i po prostu może to była, nie wiem, jakaś kwestia gdzieś zimnego lutu, coś takiego, albo no dopiero później będę podmieniał po jednym scalaku i włączał i zobaczył i się zobaczy, czy coś się dzieje jakiegoś takiego no lepszego z tym wszystkim. Tak więc demontaż.